Cześć, to chyba jedne z najprostszych, a zarazem najsmaczniejszych dań z makaronem, jakie zrobiłam od dłuższego czasu. Jest to spaghetti z pomidorkami koktajlowymi inspirowane słynnym włoskim daniem pasta al pomodoro. Na patelni rozgrzej oliwę z oliwek na średnim ogniu. Oliwa powinna być rozgrzana, ale nie bardzo gorąca. Następnie ostrożnie przełóż umyte, ale dobrze osuszone pomidorki koktajlowe. Pomidorki warto przepłukać już wcześniej, aby były suche. Smaż pomidorki na mniejszym ogniu około 6 do nawet 10 minut. Pomidorki zaczną lekko pękać i puszczać soki. Pod koniec smażenia dodaj plasterki czosnku, przemieszaj i smaż czosnek około 1 minutę. Następnie za pomocą łopatki lekko zgnieć pomidorki. Nie musisz zgniatać wszystkich, wystarczy, że zgnieciesz minimum połowę. Następnie dodaj suszoną bazylię, pieprz oraz sól. Jeśli masz, to możesz też dodać listki świeżej bazylii. W międzyczasie ugotuj makaron spaghetti, najlepiej al dente. Pod koniec gotowania się makaronu zachowaj około pół szklanki wody. Kiedy sos będzie gotowy, dodaj makaron oraz w razie konieczności zachowaną wodę. Dobrze wszystko przemieszaj. Na koniec posyp startym serem grana padano albo parmezanem i natką pietruszki. Smacznego! Cały przepis znajdziesz też na mojej stronie www.kuchniaizy.pl.